Sprowadź z nami auto z U S A. Na portalu w w w kropka bit u s a kropka p l sam wybierasz i licytujesz w U S A. Ponad sto aut jest już na placu przy ulicy Warszawskiej pięćdziesiąt trzy w Gręzowie, obok serwisu Scanii. Taniej nigdzie nie kupisz. Zapraszamy. Samorząd Województwa Mazowieckiego przeznaczy ponad milion dwieście tysięcy złotych na modernizację boisk w gminach z powiatu siedleckiego.
Pani marszałek Janina Ewa Orzełowska podpisywała umowy w ramach wsparcia udzielonego przez samorząd województwa mazowieckiego. Tak naprawdę mieliśmy pełen wachlarz programów, zarówno od wsparcia kół gospodyń wiejskich poprzez bardzo duże inwestycje dotyczące równomiernego rozwoju, czy też bazy sportowej, jak i również wsparcia ochotniczych straży pożarnych.
W tej edycji programu Mazowsze dla Sportu gminy i miasta z powiatu siedleckiego otrzymają w sumie milion dwieście tysięcy złotych. Największa możliwa dotacja sięga trzystu tysięcy złotych i często jest kluczową kwotą w budżetach inwestycji.
Samorząd gminy Zbuczyn był jednym z kilkunastu beneficjentów z terenu gminy Zbuczyn, którzy podpisywali dziś umowę. Nasza umowa opiewa na kwotę dwieście tysięcy złotych i jest to bardzo ważne wsparcie samorządu województwa w dużej inwestycji gminy Zbuczyn. Mamy dofinansowanie z Ministerstwa Sportu, mamy bardzo duży wkład własny i z tych środków ponad milion złotych będziemy przeznaczać na modernizację naszego Orlika.
W powiecie siedleckim dzięki funduszom z programu zostaną przeprowadzone modernizacje orlików w Siedlcach, Zbuczynie i Wiśniewie. Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z U S A w w w kropka bit u s a kropka p l. Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit u s a kropka p l.